Co to? Czemu sanie Mikołaja chciały mnie zaatakować? Ja też... O, no właśnie! <laughs> Co? Oni we mnie strzelają! Mój koń może być jednorożcem? Unbelievable! Ho, ho, ho! Cześć, siemanko moi drodzy! Zagramy sobie dzisiaj w grę o koniach, czyli Star Stable Online. Kilka dni temu pojawił się tam event. Chyba najlepszy event w całym roku. Każdy zawsze na niego najbardziej czeka, czyli event świąteczny! Film jest nagrany we współpracy ze Star Stable Online, a jeżeli ktoś z Was nie zna tej gry, to tak jak już wcześniej wspominałam, jest to gra o koniach, mamy tam mnóstwo przygód i co jest najlepsze, ta gra jest multiplayer, czyli możemy w nią grać z innymi ludźmi, prawdziwymi ludźmi, nie sztucznymi. <laughs> Więc jeżeli ktoś z Was chciałby spróbować zagrać sobie w tą grę, jest ona oczywiście zupełnie darmowa do 5. levelu i można w nią grać tylko na komputerach, to proszę, tam na dole macie w opisie i w przypiętym komentarzu linka, takiego specjalnego linka ode mnie, dzięki któremu możecie też właśnie odebrać specjalne prezenty, świąteczne prezenty. <laughs> Zimowy festiwal już się rozpoczął, a ja jak widzicie zostałam jeszcze w czasach Halloween. <laughs> No, trzeba będzie kupić coś, wiecie, nowego, jakieś ładne ciuszki. Z tego co wiem, będzie tutaj cała jakaś taka wioska, którą właśnie można odwiedzić. Zresztą w tamtym roku też była, bo w tamtym roku też grałam. Tak, już bardzo długo gram w Star Stable. I tutaj zobaczcie, mamy takie specjalne sanie, które nas właśnie zabiorą chyba do tej wioski. To jest jakiś, nie wiem, skrzat chyba, bardzo dziwnie wygląda. Alaska Jones, co ty masz dla nas za misję? Słynny archeolog to jest. Chcę znaleźć zimowy skarb jakiś, który zawiera gorące pozdrowienia, za które chyba będziemy mogli właśnie coś odbierać. I właśnie tam w tej wiosce jest też taka jakby choinka a la kalendarz adwentowy, którą można codziennie, wiecie, otwierać i mamy jakieś darmowe rzeczy, więc no mówię, ten event jest naprawdę... Czemu on mi usiadł? Gdzie jedziemy? Ja nigdzie z tobą nie jadę! Halo? Tu nie ma miejsca dla naszej dwójki! Widzisz, nawet kot cię próbuje <laughs> zrzucić. Co to jest? Wbijasz mu swoje kopyta. Halo, ja cię tu nie zapraszałam. Jesteś zresztą troszeczkę przerażający, ja go się boję, nie? Nie wiem jak wy. Siadamy do sani i jedziemy. Czy chcę jechać do zimowej wioski? Tak! Chcę! Ulala, moi drodzy, zobaczcie, jak tu jest ładnie. I w ogóle ten mój biały kruk, którego kupiłam na Halloween, nawet tutaj pasuje, no nie? Wiecie, biały, zaśnieżony. O matko, matko, jedyna jak mnie zarzuciło, to jest taka ślizgawka. W ogóle zobaczcie, ile tu jest różnych domków. Gdzie ja powinnam iść najpierw? O, tutaj widzę, już coś jest. Pomocnik, wyścigowy bungiel. Bungiel. Przez wioskę przebiega tor jeździecki, by wszyscy mogli zobaczyć, jak pędzisz. Co, już wyścig, moi drodzy? No dobra, wyścig.
Jak dają, to bierę, no nie? Tak zaraz gdzieś się rozwalę po drodze albo zgubię. <laughs> A ten skrzat z tyłu <laughs> będzie miał niezłe wrażenia, no nie? <laughs> Ja nie wiem, jakim cudem on się tam trzyma i on nie spadł jeszcze, ale okej. Gdzie powinnam biec? Gdzie są strzałki? O, meta! To chyba tak nie działa, ja coś źle pojechałam. A tutaj, dobra, widzę strzałki. Zawody nie powiodły się. Ja se skróciłam. Ja się gubię, wiecie, w takich rzeczach. W tych wyścigach szczególnie w Star Stable. One, nie wiem, nie widzę czasami, gdzie mam jechać. Dobra, tutaj. A, i teraz tutaj, no. A ja tam skręciłam za bardzo. Jakie ładne tutaj sanki jadą! I dwa konie! W ogóle z tego, co widziałam, to tutaj też co tydzień pojawiają się jakieś nowe rzeczy, odblokowują się jakby i teraz chyba właśnie w tym tygodniu można kupić konia. Konie w sensie. O Jezu, co tu jest? Jakaś niewidzialna ścieżka. Więc dobrze, że zagrałam tak naprawdę dopiero teraz, bo będę mogła od razu kupić świątecznego konia, więc kupimy go zapewne, tak mi się wydaje. A te sanki to mnie zaraz tutaj nie trafią przypadkiem? Tak trochę niebezpiecznie są blisko, no nie? <laughs> Halo! Kiedy koniec? Kopyta mnie bolą już. <laughs> Co to? Czemu sanie Mikołaja chciały mnie zaatakować? Co tam się <laughs> działo w ogóle? Pokazałaś im prawdziwego ducha świąt. Tak jest, prawda. Co masz dla mnie? Dawaj jakieś nagrody, o, coś dostałam. W ogóle zobaczcie, tutaj są malutkie króliczki. Patrzcie, czekajcie, mogę przybliżyć je tam aż. O, tutaj. O, malutkie, malutkie, słodkie, w ogóle to są baranki, no nie? Ale słodziachne. Tu są te prezenty. O, właśnie. Haha. Dobra, to wiecie co? Chyba najpierw prezenty, tak mi się wydaje. Tak mi się wydaje, bo tu mogą być już fajne ciuchy, więc nie będę musiała, wiecie, wszystkiego kupować. Dobra, nie wiem, czy będę otwierała po kolei po prostu. Dobra, czapka. Tutaj PD, w sensie doświadczenie. Znowu doświadczenie. Co to jest? Sweter podmuchu śniegu. Zaraz, słuchajcie, wszystko obejrzymy, bo tu będę miała... O, 10. level wbiłam! Ale wypas w końcu. Tutaj te levele na początku tam jeszcze jakoś spoko wchodzą, ale później trochę trzeba się nagrać, no nie? Więc bardzo dużo tutaj mamy w tej grze misji i tak dalej. Nie jest wcale, wiecie, tak łatwo ją jakby przejść całą czy coś. Zresztą tutaj co chwilę są nowe rzeczy dodawane, więc nie da rady, można powiedzieć, że tej gry przejść całej. Czy ja już wszystko otworzyłam? No tak, jutro jakbym przyszła, to bym miała kolejny prezent. A czekajcie, ja tam widzę jeszcze jeden. Czwóreczka się tu schowała. Ha! No, otwieraj się. Ha! O, dla konia expa dostałam i mój koń też od razu, w ogóle nie wiem, gdzie mam konia. Okej, zobaczmy, co ciekawego tutaj dostaliśmy. Nie wiem, o co chodzi, ale mam tutaj jakąś kawę z mlekiem. Tutaj jakieś buty, ale to są chyba moje rzeczy. Bułeczka cynamonowa, herbata z mlekiem. Tutaj dla konia coś dostaliśmy, owijki. A gdzie są moje rzeczy? O, to mam z tamtego roku jeszcze, czekajcie, to ja to ubiorę, no. O, dobra, pasuje. Tu chyba tą czapkę dostaliśmy też taką białą. No to ją też mogę ubrać. Sweter dostaliśmy, tak, ale ładny ten sweterek, dobra. I Gorące pozdrowienia jeszcze, zobaczcie, aż 10 ich mamy. Jestem ciekawa, co będzie można za nie odebrać. Dobra, gdzie mój koń jest? Halo? O, dobra, już jest. Koleżanki, czy ja mogę z wami tutaj sobie usiąść? O, w ogóle tu jest gołąb. Co tutaj gołąb <laughs> robi? A tu kot jest, jaki ładny! Czy on ma jakąś uprząż? Widzicie to? Czemu ten kot ma uprząż? Czy on też będzie ciągnął sanie? Dobra, czy ja mogę tutaj usiąść do was? Halo, też chcę się napić herbatki ciepłej. Halo, patrzcie, nie zapraszają mnie, nie lubią mnie. Dobra, tutaj widziałam jeszcze, jest jakiś sklep. A, tu tutaj sprzedają ten. Sprzedają właśnie te ciepłe jakieś napoje. To chyba nawet tego nie można kupić, to jest tylko dekoracja. Ale bardzo ładnie wygląda. Dobra, gdzie jest jakiś sklep? Tak na serio, ja chcę coś kupić. Odpaliłam sobie aż mapę, bo zobaczcie w ogóle, jaka ta wioska jest duża. Tu w ogóle jest coś dziwnego, widzicie? Jakieś takie, nie wiem, ala lodowisko małe, coś takiego. O, gdzieś tam powinno być, to pojedziemy, zobaczymy, co tam się dzieje. Jak tutaj jest ładnie. Naprawdę, dużo bardziej mi się to podoba niż na Halloween. No większe to jest. O, można tak powiedzieć. Większa jest ta tutaj wioska. Okej, mamy lodowisko i pingwinki. O Jezu, jak się ślizgam. Jak one się odzywają śmiesznie, matko. Dobra, w ogóle ja chcę zwierzaczka pingwinka. Chyba można, tylko nie wiem, <laughs> gdzie go kupić, to jest problem. Ale wydaje mi się, że chyba można go mieć. Oh my god, tu jest, zobaczcie, jakieś wielkie jezioro zamarznięte, a ja tutaj nie wpadnę? Nie będzie jakiejś dziury, nie załamie się pode mną? To by było trochę, wiecie, trochę średnio na jeża, no nie? Nigdy nie wiadomo. O matko, jak się ślizgam. O matko, o matko, o matko. Czekajcie, bo tu jakiś mam kamień, który mogę nacisnąć. Poszukiwanie? Co to? Wróć, gdy najdzie cię ochota na kolejną przejażdżkę przez wioskę. Aha, myśmy mieli go tutaj dostarczyć. Tą misję z początku. W ogóle ten pingwin się tu ślizga. Dobra, czyli jedną misję zrobiliśmy, super. I tutaj widzę na tej minimapce mamy jeszcze coś pozaznaczane. A, czemu? Co? A, bo oni są jacyś zamrożeni tutaj. O matko jedyna, <laughs> zmroziło ich. Mamy skarb! Patrzcie, odblokowałam trzeciego i udało się jakiś skarb. Dziękuję za pomoc. Pewnego dnia odnajdę wszystkie zaginione gorące pozdrowienia. I co? Co dostałam? Halo? Ja nie widzę. Dobra, czekajcie. Mamy tu jeszcze jakieś misje. Tutaj są. Jak tam wbiec? A tam na górę aż. W ogóle dalej sklepu nie znalazłam żadnego, gdzie mogę coś kupić. Może tam u góry coś będzie. Na razie mamy czapkę i sweter, więc nie jest źle. Nie mogę tu wbiec. To nie naciskam! Nie dotykam! Sam koń spada! To jak tam się dostać? Co? A bokiem może trzeba. A, albo tędy, dobra. To jest do wchodzenia, a tamto jest do schodzenia. Czaję bazę. <laughs> Już myślałam, że się ich zblokowałam. Nie, tutaj mamy powrót. Tu mamy misję, o. A tutaj co tu jest za fajne rzeczy jakieś? Co? Mogę w gwiazdy popatrzeć. Nie do końca wiem, o co chodzi, ale dobra. Tu jeszcze coś mamy. A nie, tu jest chyba kolejna luneta. O, patrzcie, dobra! Mogę tym ruszać i sobie kogoś podejrzeć. O, na przykład <laughs> zadek swojego konia.
To się zaskoczyłam, że raptem zobaczyłam zadek swojego konia. <laughs> To było dobre. Dobra, tu widzę, mamy kolejną misję. Pomocnik wyścigowy dżingiel. Co jest najlepsze w świętach? No właśnie, napiszcie. Napiszcie w komentarzach, co najbardziej lubicie w świętach, bo ja najbardziej lubię się spotkać z całą rodziną. Taka jest prawda. I jak byłam dzieckiem, to uwielbiałam najbardziej prezenty, ale teraz jak już jestem starsza, to najbardziej lubię po prostu spotkać się z rodziną, bo my zawsze mamy taką dosyć sporą wigilię, że wiecie, jest tam ponad 10 osób i żeby spotkać się aż w tyle osób, tak naprawdę jakiś tam, nie wiem, zwykły dzień jest bardzo ciężko, więc te święta zawsze są, wiecie, taką okazją, żeby właśnie spotkać się w większej grupie, no i miło spędzić czas, no nie? Więc naprawdę doceniajcie to, bo prezenty to tam, wiecie, fajne to jest, spoko, ale te spotkania z rodziną są jednak najważniejsze. Dobra, podobno nasz szef, święty M, nie powiedział Mikołaj, poszukuje kierowców do przetestowania jego sań przed wielkim dniem. Jeśli jesteś zainteresowana, pokaż uprawnienia na sanie kategorii B. Mam prawko kategorii B, czy to wystarczy? Jak nie mam uprawnień, mam. Zaraz ja wam pokażę, jak się biega na koniu. To jest dużo łatwiejsze niż jazda samochodem. Nie, tak naprawdę to nie. Ja też... O, no właśnie! <laughs> Wysadziło mnie. I słuchajcie, i jeździłam konno, i jeżdżę cały czas samochodem. I powiem wam, że jazda konna jest dużo cięższa niż nauka jazdy samochodem. Więc jeżeli ktoś z was umie jeździć konno, nie wiem, uczy się, bierze udział w jakichś tam zawodach i tak dalej, to naprawdę szacun, bo to wcale nie jest łatwe. Znowu te sanki, co mnie chcą rozjechać, no. Co to? To jest ten! Renifer chyba, nie? Bo to nie łoś był, <laughs> tak mi się wydaje. Wydaje mi się, że tutaj powinien być renifer. Oj, oj, oj! Prawie, prawie! Ale strasznie tu zarzuca. Ja cię kręcę. Dobra, znowu mamy tą lodową ścieżkę. Co? Oni we mnie strzelają! Tam w ogóle bałwany są z miotłami. Wiedziałam, że te skrzaty to są jakieś diabliki, no. Niedźwiedzie! Chryste Panie! <laughs> Co się dzieje tutaj? Wszystko chce mnie ugatropić, przysięgam. <laughs> Nie, no tak naprawdę to nie. Ale nigdy nie wiadomo, no nie? <laughs> Co, dwie drogi mam do wyboru? O nie, a jak wybrałam gorszą, to co wtedy? Czy to już jest koniec? Czy to już jest koniec? Tak, koniec. Panie, gdzie pan jest tutaj? O, tutaj pan jest. Odbieramy jakąś nagrodę. Proszę mi tutaj coś dać, panie kolego. No właśnie, i on nawet tutaj mówi, że każdego tygodnia pojawiają się nowe aktywności, więc no, trzeba odwiedzać grę jak najczęściej. Na srebrne dzwonki, co za beznadziejna technika! Czy on obraził mój bieg, mój wyścig tutaj? No nie wierzę, oni mnie obrażają. <laughs> Ja przecież Ładnie pobiegłam. Bardzo ładnie pobiegłam. Tutaj widzę jeszcze jedną misję jakąś, więc idziemy po nią. Dalej, słuchajcie, nie znalazłam sklepów, gdzie mogę coś kupić. Nie wiem, może muszę wejść do tych domków. No przyznam wam, że mam zagwozdkę. Zaraz spróbuję to odnaleźć, bo chcę ładne rzeczy kupić świąteczne. O, co tutaj? Co tutaj? Co tutaj? Co tutaj jest? Niech światło zorzy świeci jasno. Opowiedzieć ci o symbolach gorących pozdrowień? Dobra, czyli dostajemy je za uczestnictwo w tych zimowych tutaj aktywnościach. No to to już zauważyłam. I ile już ich mamy? Czekajcie, ekwipunek, ekwipunek, moment. 15 gorących pozdrowień. Dobra, w ogóle zobaczcie, jaki ma wór prezentów. Dawać mi te prezenty. A co ja mogę u tej kozy wymienić? To <gasps> mogę, ale... Oj, na nic mnie nie stać. O, stać mnie jednak! Za 15 mogę mieć albo na ogon. Okej, niestety nie mogę tego zobaczyć. Pozbieram sobie więcej i kupię wtedy coś fajniejszego. Coś dla siebie kupię, po co dla konia coś kupować? <laughs> Dobra, tutaj widzę, że chyba mamy O, konie! Konie, konie! To są chyba te dwa nowe, o. Snow Dancer, czyli śnieżny tańcerz. Shadow Shield, czyli cieniowa tarcza? Coś takiego. Słuchajcie, powiem wam, nie wiem, który jest ładniejszy. One są dwa do siebie podobne, ale dobra, możecie mi napisać w komentarzach, którego konia powinnam kupić. Czy tego, który ma więcej białego, czy tego, który ma więcej ciemnego. Ciężka decyzja, naprawdę nie wiem. Tu widzę, że są jeszcze jakieś z poprzednich lat. Tu jakiś jest magiczny koń. Tutaj jest... O matko, jaki ładny. W sensie, tak mi się wydaje, że one są chyba z poprzednich lat. Nie wiem, ale to wygląda jak sarenka. Czy ja chcę sarenkę? Ile ja mam tych? No, jak to się nazywa? O, dużo mam. To kupię. <laughs> Kupię sarenkę! Dobra, jak ją nazwać? <laughs> Sarenka jest super! Nazwę ją Bronze. Butter, czyli maślany Butter Angel. O tak! Masłowy aniołek to będzie. Nie wiem, czy to pasuje, ale niech tak zostanie, bo jest, o, jest taka słodka jak... Nie, masło nie jest słodkie. Jest taka mięciutka jak masełko. Tu jeszcze mamy tego kozioła, czy coś takiego. I w ogóle, żeby tamtego konia mieć, to muszę wrócić się do stajni, ale to później sprawdzimy. Co oni tutaj robią? Czy oni kradną prezenty? Tak by to wyglądało. Tu można pingwinka chyba mieć. Pieska, kotka, sowę i pingwina. I to jest nowość właśnie, ten pingwin i króliczka. O, i ta sowa będzie latała. Dobra, jako że konia już kupiłam, to napiszcie mi w takim razie, jakiego zwierzaka powinnam kupić w komentarzach. Czy pingwina, czy coś zupełnie z poprzednich lat. Napiszcie, bo też widzę, że ciężkie, ciężkie decyzje, no nie? To są bardzo ważne, ciężkie decyzje. W ogóle mój tu kruk lata cały czas. Czy coś tu jeszcze mamy? Na pewno coś jeszcze jest, bo powinny być gdzieś ciuchy. Tutaj zobaczcie, mamy jakiś cały padok.
Na którym chyba możemy ćwiczyć, tak mi się wydaje. Czekajcie. Jak tam wejść? Tutaj trzeba przez bramkę, a nie na chama przez płot. O matko, no, no, no. No. Są w ogóle jakieś literki? O co chodzi w tych literkach? Nie wiem, nie mam pojęcia, ale możemy tu pewnie swojego konia ćwiczyć. Dobra, ja dalej, słuchajcie, nie znalazłam sklepu, gdzie mogę kupić ciuchy. Ja nie wiem, czy ja jestem ślepa, czy o co chodzi? Tu jest coś, czekajcie, tu jest coś, tu, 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 tu. Nie, to tylko magazyn! O, czekajcie, tu widzę, jest pełno sklepów. O matko, patrzcie, ile tego wszystkiego. Sklep Zimowe Cuda. Oh my god, jakie ładne kowbojki! Nie no, kupuję je. Ja chcę je kupić, tak? Kup. A za golda albo za starcoinsy, to kupuję za starcoinsy. Ubierz je szybko, patrzcie, jak pasują. Teraz jeszcze tylko trzeba spodnie zmienić i będzie sztos. Po prostu totalny sztos. Siodło dla konia zresztą też powinnam zmienić, bo też nie pasuje. Ale już dobra, trudno, czekajcie, nie. Czerwone. Tak! Czerwone, kup! I rękawiczki czerwone. Tak, kup! Dobra, patrzcie teraz jaki look. Oh my god, patrzcie na to. Patrzcie, moi drodzy, jaki przepiękny mam look. Super to wygląda, no nie? Jeszcze trzeba konia wymienić i też go, wiecie, trochę ogarnąć i będzie totalny sztos. Ale fajne, ładne były te rzeczy, naprawdę mega ładne. Rześki... Uuu, w kratę rzeczy! Róg dla... Mój koń może być jednorożcem? Unbelievable, unbelievable. Nie, no słuchajcie, ja muszę mieć konia jednorożca, przysięgam. Ja to chcę kupić. Szybko, jak to ubrać teraz? Mój koń będzie jednorożcem. Znaczy ja to ubiorę później wszystko na tą sarenkę, no nie? Czemu nie ma rogu? Halo? Oszukali mnie, albo chyba, że ten koń może nie może mieć rogu. Zaraz to sprawdzimy, jak pójdę do stajni. Nie wiem, co tam się stało. Tu jakie sweterki fajne! O, mikołajowe i... O, i tylko za 9. To ja kupię. Dobra, kupię. Aż już ten kruk na mnie krzyczy, że za dużo wydaje, nie? Ale trudno, dobra. O, dobra, teraz lepiej. Teraz jestem full świątecznie, przysięgam. Tu jeszcze coś mamy, widzę, ciekawego. O Jezu, też jakie ładne, no. Co? Mogę mieć na głowie świeczki? Nie, no patrzcie na łbie świeczki. <laughs> Ale nie, już starczy, no nie. Czemu mam jakąś czerwoną świąteczną sukienkę? Co się stało? Przed chwilą miałam sweter. Gdzie mój sweter? Nie wiem, będę musiała zobaczyć to na nagraniu, co się stało, ale o co chodzi? Czemu to się raptem zmieniło? Gdzie mój sweter jest? Sweter zamienił się w sukienkę?
Co się stało? Ej, dobra, teraz to ja nie wiem, to jest jakieś dziwne. Przysięgam. Czy to jest, słuchajcie, już wszystko, co tutaj zrobiliśmy? Chyba takie misje tak, tu jeszcze są te różne wyścigi, ale ja w tych obu brałam udział. Więc wydaje mi się, że teraz po prostu wrócę do mojej stajni i jeszcze zobaczę mojego konika sarenkowatego. Słuchajcie, naprawdę dalej nie mam pojęcia, gdzie jest mój sweter. To jest jakaś magiczna zagadka, co tutaj się stało. Naprawdę, jeżeli ktoś z was jest na tyle dobrym detektywem, że ogarnie, co się stało z moim swetrem i napisze w komentarzach, to zostawię serduszko, no nie? Dobra, musimy iść do stajni, mojej stajni i zobaczyć mojego konika nowego, którego kupiłam. Jak widzicie, w mojej stajni jest lekki bałagan. W ogóle swoją drogą też widzę, że ona jest tutaj przyozdobiona. U góry jakieś sanki chyba źle wylądowały, no nie? <laughs> Zgubiły się. Konie stoją tutaj niezaparkowane w swoich boksach, ale trudno. <laughs> W ogóle sporo ich mam, no nie? Naprawdę sporo. O, to jest mój chyba pierwszy konik. O, Big Hero. Dawno cię nie widziałam. Ja muszę cię ogarnąć, bo aż mi przykro, że stoisz tutaj tyle czasu. Nie wiem, czy ktoś ci dawał jeść w ogóle. Mam nadzieję, że tak. Że cię wyczyszczę chociaż, o. No, bardzo go lubię. Taki łaciaty jest. W ogóle bardzo podobają mi się łaciate konie, no nie? Naprawdę, mega są przepiękne. Dobra, masz arbuza. Dobra, masz jeszcze sianko. Proszę bardzo, zjedz, bo głodny jesteś. O, cieszy się, super. Dobra, a teraz chodźmy do naszego nowego tutaj Butter Angela. <laughs> Sprzedaj? Nie! Nie chcę sprzedawać. To jest rasa konia. Fancy, magiczny koń. No, magiczny, dokładnie magiczny jest. Okej, dobra. O co chodzi, że nie ma tego rogu ubranego? No tego to ja, słuchajcie, nie wiem. Czy ja mam jakieś wolne siodło? Mam jakieś wolne siodło. A nie, to nie siodło, to tylko czaprak jest w ogóle swoją drogą. Siodła chyba nie mam. Dobra, będziemy jeździć bez siodła, trudno. <laughs> Tak też na oklep przecież da radę, no nie? O, dobra, mogę napoić konia. Masz, napij się. A ty w ogóle jesteś najedzona, napita na maksa. Okej, czy ja mogę na ciebie usiąść? Mogę usiąść, dobrze. Ej, patrzcie, znowu mam sweter! Znowu znalazł się sweter! Co się tu dzieje? Ja nie wiem. To są jakieś czary, mary, hokus pokus. Dobra, ale w ogóle dalej mój koń nie ma. Ubrałam mu to, zobaczcie. Ubrałam mu, widzicie? No. A nocne. To? Może to w nocy się tylko zmienia? Ja nagrywam to w nocy, to czekajcie, a może trzeba wyjść tutaj i wtedy się zmieni. Może. Czemu nie ma? Halo? Ale w ogóle, o, jaka ładna sarenka.
Sarenki są słodkie. Dobra, może wybiegnijmy trochę i wtedy? Ale fajnie biega. Super wygląda. Dobra, może wybiegnijmy trochę gdzieś. A wy tutaj we dwie co tutaj robicie? Co wy tu kombinujecie? Dobra, słuchajcie, dalej nie wiem, czemu nie ma tego rogu. Czy ja coś źle robię, czy o co chodzi. Dobra, nie chcę wjeżdżać do jakiejś kopalni. Halo, nie będę pracować w kopalni, są święta. <laughs> Nie wiem, napiszcie mi w komentarzach, o co tutaj chodzi, bo nie wiem, czemu nie mam tego rogu. Czy coś się stało, czy ja coś źle robię. Może na złego konia po prostu zakładam, no nie. W ogóle zobaczcie, jak fajnie się tutaj grzywy trzymam i jadę jakoś. Jeździłam kiedyś na oklep, nie? Na koniu. W sensie nie jakoś szybko, ale tak wiecie, żeby sobie poćwiczyć. Fajna sprawa ogólnie. Można tak wiecie, bardziej poczuć konia, no nie? Mam nadzieję, że wam ten dzisiejszy odcinek się podobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapki w górę. <laughs> Walnęłam się, upsi. Jeżeli jeszcze nie graliście w tą grę, to pamiętajcie, że linka macie w opisie i w przypiętym komentarzu na dole. Tam dostaniecie też dodatkowe gratisowe rzeczy, takie jak chyba na 7 dni Star Ridera i właśnie jeszcze jakiś gadżet, całkiem za darmo. Myślę, że naprawdę bardzo warto jest zagrać właśnie teraz, w tym okresie świątecznym w tą grę, bo po prostu bardzo dużo się tutaj dzieje ze względu na ten cały festiwal. Co tutaj jest? A to chyba ja se zaznaczyłam. Co? Nie, co to jest? A, to pewnie jakaś misja, ale nie świąteczna, tylko jakieś inne. No właśnie, bo tu jeszcze, wiecie, dużo się dzieje innych historii, takich dodatkowych. Zgubiłam już w ogóle moje myśli, co mówiłam, bo powiem wam, że dosyć ciężko jest tak, wiecie, mówić do was i grać w tą grę, kiedy trzeba się trochę zastanowić, <laughs> no nie. Jak za dużo do was gadam, to wtedy za dużo robię jakichś dziwnych błędów w grze, więc dziękuję wam bardzo za oglądanie. Wesołych świąt! Chociaż to pewnie jeszcze nie raz wam powiem, bo jeszcze się w jakichś filmach zobaczymy na pewno. I pamiętajcie o subskrypcjach i łapkach w górę, pa pa! I w ogóle matko jedyna, mój koń prawie wbiegł do restauracji. <laughs> Pa pa!